Siemaneczko, ziomeczki. No to kończymy grę. Tą epicką. Zapiszemy sobie. I patrz, tutaj mamy jaskinię, co nie? Patrz, jak, patrz jaka ta plansza jest zas- zasrana. Zaraz ci pokażę, patrz.
No powiedz, powiedz.
Mamy tu jaskinię, to się nazywa jaskinię zapomnienia, to się nazywa. Z historyjki to wiemy. Patrz, mamy tu pode mną już, patrz, wejście do jaskini. No patrz, patrz się na to.
No, no, no jest, jest.
No patrz, widzisz.
No i co?
I patrz. I tak naprawdę to, to tam nie można iść. Tak naprawdę trzeba przejść ten.
No i co?
Patrz, no zaraz ci pokażę, patrz.
No i co teraz?
A te, teraz na chmurkę. I teraz z chmurki tu. A czekaj, co tam jest?
A nie wiem. Pijesz już swoje kakao ze Snickersa? O, jeszcze nie. Jak ty, Mati, się chyba delektujesz tym. Co nie?
A słuchaj, a może. Oj, patrz, patrz na to.
No niby koniec planszy.
A dobra, nie chcę tam iść, ale powiem tyle, że tam tak naprawdę niby, niby to wygląda tak, że o, tutaj jest wyjście, tam było wejście, no to pewnie mogę sobie przejść z jednego końca na drugi jaskinią, co nie? Tak naprawdę gówno prawda, tu zaraz są ściany wszędzie.
Czyli co, lepiej od razu do wyjścia.
Tak naprawdę można tylko górą przejść tam.
No to szybka plansza, faktycznie.
I teraz możesz sobie iść, bo tu trzeba poczekać. Nieraz tu trzeba bardzo długo czekać.
Ale na co?
No potwora z Loch Ness. Z Loch Ness tutaj się nazywa.
To obejrzyjmy sobie Kultista. W ogóle mam w planach, żeby jeszcze...
Jest. Pa, tak.
Ty co tak szybko?
Bo to zależy, co nie? Nieraz od razu tu jest nawet, a nieraz trzeba czekać. I teraz taka cutscenka jest. Ja tego nie prowadzę, co nie?
Ja. Tylko żeby, żebyś tam nóg nie oparł na listwie, bo zaraz kompa wyłączysz.
No, tutaj sobie zje chwilę trawę. I zaraz popłynie z nami.
Ty, Mati, wiesz dobrze, że z tego to też nas czeka. Bo jeszcze Master Gamer ma nagrywać z tego.
Mhm. Z Far Cry'a Primala, tak?
No tak. Trzeba będzie jakieś dopiero...
Co ja musiałem ostatniego, przedostatniego bossa przejść tam.
Ty, cicho!
Co cicho?
Nie spoileruj.
A jaki to spoiler, że musiałem no, przedostatniego bossa przejść?
A nie, w sumie nie wiem.
Patrz, on tu, on tu tak na górę zatoczył, ale zaraz zejdzie na dół i nas zawiezie do...
Chociaż powiem ci, Mati, nie wiem, czy nie będzie lepiej, jak nagramy to sami bez niego, wiesz dlaczego?
Bo będzie spoilerował co chwilę.
Bo on przeszedł tą grę. I, i, i on nie umie trzymać mordy, on, on w ciągu kilku plansz potrafi nagle, nagle, no, nagle powiedzieć, jak się skończy gra i koniec.
No, a, a on nie umie trzymać mordy tak, żeby... Dobra, F pięć, dwa. Dobra, sekretna plansza.
Tylko lepiej, lepiej po prostu odpuścić.
O, tu też jest tak górą przejście.
I trzeba będzie dojebać jakieś...
I tu, i to będzie, patrz, tu podobno jest taka szkoła jakaś, gdzie są wszystkie literki, o cały alfabet wortikoński. Stąd, stąd właśnie wiedzą, co która literka znaczy.
A widzisz, sprytne!
Widzisz? Te dzieci to...
Czemu nie zabijasz ich, no? Mógłbyś zrobić...
No bo nie chcę marnować ammo i tak mam mało.
Mógłbyś taką fajną rzeźnię...
O kurde.
Grubas?
Dobra. Pogruba się. szesnaście naboi mam tylko. I tak to się prezentuje właśnie. Po stołkach sobie posko- poskaczemy. I tak. Dobra. Teraz trzeba... O. O kurde.
Co teraz?
Nie doskoczyłem do tego. I co teraz ja mam zrobić?
Zabij się. To jest dobry pomysł. To jest uniwersalne rozwiązanie na wszystko. Rozpuszczalnik, do, dobry lek na wszystko. Tak? Dobrze powiedziałem?
No chyba tak.
Koniec?
O nie! Potwór Celochmys od, odpłynął. Trzeba będzie znów na niego czekać.
Ale planszę musisz zrobić, nie możesz uciec.
Dobra, już widzieliście ten alfabet, to... Może jednak da się tu przeskoczyć. Tylko że my nie umieliśmy. No nie da się. A tu jest wyjście. Trzeba, trzeba czekać znów na potwora.
O, znowu się router zjebał. Znowu mi neta wyjebało. Koniec.
Szybkie plansze.
I co po tych szybkich planszach?
Tylko boss nam został.
Tak?
Mhm.
I co jeszcze?
Koniec gry.
Co, może zdjęcie? I co? Upokarzają co na Facebooka, tak?
Tak? Czekaj. No tu zaraz przypłynie.
Pokaż.
Ale sobie ładnie pływamy po planecie, co nie? A to taki...
Co?
To taki Igor.
To chyba nie ja.
<laughs> Jakbyś spał. Pod Messi sobie żrę coś. Ładnie sobie pływamy, co nie?
I dumny z siebie jesteś, rozumiem.
Tak. Co on robi tymi rękami? Pa, patrzcie na niego. No dobra, już nie ważne. Dobra. F pięć.
To już tylko boss teraz?
Tak.
O! Auf!
Ale mam dziewiętnaście naboi tylko.
Wiedersehen.
Mam nadzieję, że starczy.
Ja myślałem, że koniec parta robisz na bossa.
Czy teraz jest nowy part siedem minut trwa. Dobra. Nie. Nie może być. Mortimer McMaya. Mortimer y, był cierniem w boku, w twoim boku. Y, przez tak długo możesz pamiętać, twoja, twój poziom I Q, Q był trzysta czternaście, a Mortimera był trzysta piętnaście, więc zawsze y, się w tym no, przechwalał, nie pozwalają ci zapomnieć te, tego, coś takiego, co nie? Wszystkie praktyczne żarty, mentalna y, okrutność, y, coś tam, nie wiem, swirlis, zamieszania. Ka- każde wspomnieniem robi twój, twój, nie wiem, twoje zęby, że twoje zęby zaciskają się coraz bardziej. I coś tam, i teraz Mortimer chce zniszczyć ziemię, coś takiego. Dobra, Mortimer, w czym problem? Czemu, czemu zniszczyć ziemię? Ty i wszyscy, ci, wszystkie te mentalne jakieś wimpy zasługują na śmierć. Jestem najmądrzejszą osobą w galaktyce. Czyż nie? Czyż nie? Panie, trzy, trzy czternaście i coś tam dalej. Zostanę cię za to, Mortimer. Chodź i spróbuj. Nigdy nie przejdziesz przez moje ukryte, ukrytą... Nie, Hideout to coś innego znaczy, jakąś maszynę, więc przygotuj się na śmierć, komandorze Flamny. Dobra.
Czy główny zły to jest ten na górze, co tam steruje tym czymś?
No. I teraz właśnie się zaczyna to, czego się najbardziej obawiałem. Mm.
Czyli?
Walka z ostatnim bossem. O! Teraz mam więcej punktów niż tam, jak grałem bez save'ów.
Dobra, nie pierdol, graj. Koniec.
A, widzisz, tu można tak stać, że niby w to strzela laser, ale tak naprawdę ten laser tak strzela, że można jednak tu stać. Nie mogę przestrzelić tam. Nie.
Co możecie tu zrobić w ogóle?
Muszę zniszczyć te takie fioletowe.
To pewnie nie jest wcale takie łatwe.
No już zniszczyłem pół. Ale nie jest łatwe. No właśnie.
Janusz biznesu, kurwa. Koniec.
Bo za szybko strzelił ten z wallhackiem. Zielony wallhackowiec. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Czekaj, jak... Czekaj, czekaj. Jak ja wcześniej, kurde... Nie, czekaj, bo to muszę sobie podać. Jak ja wcześniej, kurde, zniszczyłem tamto jedno fioletowe.
Które jedno fioletowe?
No to, które jest tu na dole, to...
Nie wiem.
Ono się zniszczyło, a teraz, kurde, nie mogę przestrzelić przez... Przez, przez ten, tego. No. Mam nadzieję, że się jasno wleci. Przez tą nogę nie mogę przestrzelić.
A była mowa, że nie palisz w pokoju?
Nie, kurde, zło, złego save'a wcisnąłem. To jest ta wielka inteligencja. A, jest.
Możesz rozwalić to jedno i drugie.
Naprawdę? Dobrze, muszę zrobić tak o, a nie. Dobra, te, te wiatraki też mnie zabijają. Mhm, czyli... No nie mam pojęcia, jak ja kurde to fioletowe zniszczyłem.
Czekaj, czekaj. Tam, tam nie wejdę na, na tą rękę tam tego z nogi. Nie zmieszczę się tam. Tak, no ale no kurde, trzeba ją to zniszczyć. A, bo ten się, ta, ta ręka się właśnie podnosi nad tą. Widzisz?
Musisz wyżej skoczyć chyba.
Fuck. Przypadek włączyłem kij pogo. Fuck, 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 fuck. Jak on podniesie jak najwyżej tą rękę, to trzeba strzelić. Jest, dobra. Ale ile mam naboi? dziesięć, dobra, jeszcze, jeszcze mam, mam szansę to rozwalić. Nie.
Możesz tam między tymi nogami się schować chyba.
No wiem. Ale muszę tak poczekać, żeby się naraz podniosła i ręka, i noga. Czekaj. Nie teraz. Chociaż nie, wiem. Wiem. Nie, to głupio zrobiłem, bo muszę się pomiędzy tymi szponami tej ręki schować.
No właśnie, widzisz.
Continue. Czekaj, continue. Ile? Trzy. Ty, a ja nie mogę zestrzelić tego zielonego, co jest niżej? No to jest na szczęście, no bo może tak być właśnie, że, że on strzeli od razu, jak się z-, z-, zacznie grać tylko, co nie? No i wtedy nie mam szans, żeby to przeżyć. Ta gra to jest w ogóle jedno, jedna wielka gra na szczęście, po prostu. Mówię, tą grą możesz sobie po prostu sprawdzić, jaki masz poziom szczęścia w życiu. Dobra, już chyba mogę sobie zaraz zginąć. Dobra. Już mi naboi by nie starczyło zaraz, żeby go zniszczyć.
No i co teraz?
Walczymy z bossem.
Tak?
Tak.
Koniec?
No po bossie. Czekaj, czekaj.
Za szybko strzela, że... O. Właśnie.
Ale czy, chyba można w tego strzelić, w tego.
<clears throat> No ale nie próbuj, po co? Marnujesz ammo. Nie przestrzelisz tego.
Nie przestrzelę. Dobra. Czekaj, dobra, bo się pierwszy. Mhm. Trzeba taki moment znaleźć, żeby kurczę mnie ta ręka tam nie zgniotła.
Nie. Nie. Dobra.
To jeszcze jeden, tak?
No. Czekaj, niech się wyrównają te zielone goście. Cztery naboje jeszcze.
I co teraz?
Mm. Aha, teraz trzeba... Kurde, właśnie. Teraz trzeba jeszcze zniszczyć te takie szare silniki.
No jak?
Normalnie.
No to rozwalaj.
Albo w serce strzelić, nie wiem. No bo kurde, cztery naboje mi zostały.
Ja pierdolę. Koniec.
Nie, w serce trzeba strzelić.
No i jak teraz to zrobisz? Da się tak po prostu przestrzelić? Co?
Widziałeś, jak przed laserem się zatrzymałem?
No.
Czekaj, bo mam trzy naboje. Więc w sumie... Dobra. Muszę y, wskoczyć na ten... Na ten pode mną co jest, na tą platformę i z tej platformy strzelić w tego. Podskoczyć i strzelić w serce.
No to dawaj.
Jest. O, z Mortimerem, gdy Mortimer, no, Ma, Mar, Mortimera McMaya nie ma, bez Mortimera McMaya na obrazie i tej, coś tam, coś tam, dobra. Dobra, sami sobie poczytajcie, bo ja też chcę coś poczytać.
No, że dziękuję nam ten król i on razem z tymi Morti- Vortimerami, których nie zabił tam.
Ach, te efekty robienia zdjęć.
I...
Ach.
A! <laughs> No i ten król właśnie powiedział, że razem z tymi, których... I że komanderz wyrzekenie, razem z tymi Vorticonami, których nie zabiłeś, chcielibyśmy uhonorować jakimś tam wielką piątką, dużą piątką, czyli największym odznaczeniem tam jakimś honorowym.
No. No i co, koniec?
Czekaj, czekaj. Ok. Ukończyłeś ostatni epizod w finałowym... Ukończyłeś ostatni epizod w, komando, w, w trylogii Commander Keen. Jeśli... Jak, jeśli grałeś? Czy znalazłeś sekretne miasto w epizodzie pierwszym? Tak. Czy znalazłeś sekretną wyspę w tym epizodzie? Tak. Czy spisałeś galaktyczny alfabet i przeczytałeś wszystkie znaki w wszystkich trzech epizodach? No nie wszystkie, ale no ten alfabet to znamy, co nie? Czyli można uznać, że wszystkie trzy punkty spełniliśmy, co nie? Dobra. No i Commander Keen mówi, że mam nadzieję, że się cieszyłeś z trylogii, bo ja tak, co nie?
No, koniec.
Czekaj, czekaj, może jeszcze coś. <coughs> Ale to, tu jest pytanie. The end?
Koniec?
Koniec. No, no to koniec, co nie?
No, to jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Trudna gra była bardzo.
Tak, subskrybujcie kanał, komentujcie, wbijajcie naszego Facebooka, no. I oczekujcie nowych gier i oraz kolejnych serii.
Kolejna część w serii, wiesz jak się nazywa?
Nie wiem nawet.
Ja ci powiem. Ken śni.
Aha. No to będzie grubo.
Ciekawe co mu się śni, co nie?
No, pamiętam, gra w Minecrafta.
Śni mu się, że gra w Minecrafta pewnie.
No to bardzo fajne. Ja na przykład tak mam codziennie.
Tak?
No.
No dobra. No to nara, na razie, no koniec, najlepszy, co nie?
Koniec, koniec.
Koniec. No, no to się ma i cześć.
No, to się ma.